I bardzo się cieszę, że pani miłość akurat wybrała na temat tego spotkania. Zanim zacznę, dlaczego miłość?
No każdy lubi posłuchać o miłości, ale te historie miłosne mają to do siebie, że zawsze są jeszcze o czymś, że tam dużo jest wszystkiego. W ogóle te historie o zagładzie zawsze są jeszcze o czymś. I wydaje mi się, że szczególnie te o miłości, mówiąc umownie, bo one są naprawdę o wszystkim, ale niech będzie, że one są o miłości, dają szansę, żeby tak pomyśleć o tym i owym i o wszystkim.
O miłości i o tajemnicy w związku z tym. I może byśmy zaczęli od Edny.
Tak pomyśleliśmy, że zaczniemy od Edny. To jest opowieść rabina Bessera, Haskiela Bessera, to był nowojorski rabin, <clears throat> już nie żyje. To był mędrzec, taki naprawdę wspaniały, prawdziwy mędrzec. I on świetnie pamiętał, wszystko wiedział, wszystko przeczytał, wszystko rozumiał i wspaniale opowiadał. I te jego opowieści zawsze wynikały jedna z drugiej, nigdy się nie kończyły. Jedną z takich historii jest właśnie Edna, która była kolejną opowieścią. I przedtem coś było, i potem coś było, ale przeczytam o tej Ednie.
Ale przepraszam, czy ja dobrze widzę, że pani długopisem skreśliła sobie tekst w własnej książce? Tak?
No, robiłam różne rzeczy. Kreśliłam, żeby Państwa nie zanudzać. Edna była bardzo piękna. Przyjaźniła się z moją siostrą Rozą, chodziły do gimnazjum w Katowicach, do jednej klasy. Lubiły te same sukienki i tych samych poetów i bez pamięci kochały się w tym samym przystojnym nauczycielu. Wyjechałem z Polski ostatniego dnia przed wojną. Edna została ze wszystkimi. Myślałem, że zginęła ze wszystkimi. W Nowym Jorku, 2 lata po wojnie, odebrałem telefon. To ty, Haskiel, mówi Edna. Dzwoniła z Hamburga, znalazła mnie przez Czerwony Krzyż. Przyjeżdżaj, krzyczałem, poślę ci dokumenty. Nie, Haskiel, powiedziała. Jestem pielęgniarką i nie mogę zostawić chorych. Przyjechała w końcu. Czekałem na lotnisku, uściskała mnie i od razu zaczęła się rozglądać. Szukasz kogoś? Szukała Ralfa. Nie wiedziałem, o kim mówi. Myślałem, że przylecieli razem.
Czekaliśmy dobrą godzinę, żaden Ralf się nie pojawił. To nic, powiedziała, znajdzie mnie, zna twój adres. Poszliśmy do domu, wieczorem opowiedziała swoją historię. Była w Oświęcimiu. Z ogoloną głową, rozebrana do naga, szła z innymi kobietami do komory gazowej. Kiedy wchodziła w drzwi, jeden z SS-manów rzucił się na nią z krzykiem: ty tutaj, wynoś się do roboty. Zaczął ją bić i siłą wyciągnął z tłumu. Oprzytomniała w ciemnościach, wciśnięta za barak, okryta pasiakiem. Milczeliśmy, żona i ja. Co mogliśmy powiedzieć człowiekowi, którego zawrócono spod komory gazowej? Ale Edna się uśmiechała. Wiesz, kto to był? No zgadnij, Haskiel. Miałem zgadnąć, kim był SS-man, który ją uratował. To był nauczyciel z gimnazjum z Katowic, nasz przystojny, nasz ulubiony. Żona znalazła jej posadę pielęgniarki. Pracowała w domu cadyka z Lubawicz, opiekowała się jego matką, była zachwycona rodziną cadyka, a staruszka pokochała ją jak córkę. Może mi pani wierzyć, <clears throat> żadna pielęgniarka w Nowym Jorku nie miała lepszej posady niż nasza Edna. Dom cadyka z Lubawicz to nie tylko posada, to zaszczyt, wielkie wyróżnienie. Cieszyliśmy się 2, może 3 miesiące. Któregoś dnia odebrałem telefon. Haskiel, mówi Edna, jestem na lotnisku, wracam do Niemiec, Ralf na mnie czeka. Nigdy więcej się nie odezwałem. Nie szukałem jej, rozumiałem, że sobie tego nie życzy. Ponad rok temu zadzwoniłem do Niemiec, do gminy i poprosiłem o telefon żydowskiego domu opieki. Spytałem, czy może jest u was Edna? Jest, powiedziano mi, od dość dawna. Poprosiłem, by powiedzieli o moim telefonie. Jeśli zechce rozmawiać ze mną, jeśli trzeba jej w czymkolwiek pomóc, zadzwońcie. Edna milczała. Niebawem zadzwoniła dyrektorka domu. Niech pan odmówi kadisz za swoją kuzynkę. Wczoraj minął rok od jej śmierci. Nic więcej nie wiem. Nie próbowałem dowiedzieć się, jak miał na imię SS-man, przystojny nauczyciel gimnazjum. Nie mam pojęcia, kim był Ralf, czy w ogóle istniał, nie wiem. Nie staram się przenikać tajemnic tych, którzy przeżyli.
No właśnie nie stara się przenikać, ale czy reporter stara się przenikać te tajemnice?
Wie pan, że właściwie dla reportera byłoby to dosyć proste. Reporter powinien zadzwonić czy pojechać do Katowic, do gimnazjum przedwojennego. Tam na pewno są te dokumenty przecież przedwojenne w Katowicach. Mógłby dowiedzieć się, jak miał na imię jakiś przedwojenny nauczyciel i tak dalej. Mogłam to zrobić.
Ale nie zrobiła pani.
Nie zrobiłam tego. Nie, nie zrobiłam. Pomyślałam sobie, jeżeli rabin mógł nie pytać, to ja też mogę nie pytać. I zresztą ta wiedza, ta rada, ta mądrość potem mi się przydała parę razy. Ja potem właściwie nauczyłam się wtedy nie zadawać zbędnych pytań, wścibskich pytań. Potem kiedyś pisałam o takiej kobiecie z ulicy Wałowej, o Dorce Koplowicz, z najpiękniejszego podwórka w Warszawie, która przeżyła Oświęcim dlatego, że SS-man przynosił jej i jeszcze paru dziewczynkom 14-letnim codziennie butelkę mleka z cukrem. I miał tylko jedno życzenie, żeby miały czystą skórę, żeby tam nic się nie działo, żeby żadnej wysypki nie było. On był uwrażliwiony po prostu, lubił czystą skórę dziewczyny. A jeżeli którejś robiła się wysypka, to posyłał ją wiadomo dokąd. Ja powiedziałam i Dorka powiedziała mi, że Pan Bóg pilnował jej skóry i przeżyła wojnę. Oczywiście mogłam jeszcze parę pytań zadać Dorce o tego SS-mana i nie pytałam.